Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko można zrobić ze spawarki elektrodowej spawarkę TIG. I tutaj widzicie, potrzebujemy około 2-3 metrów węża, tulejkę zaciskową, porcelanę dwunastkę, soczewkę gazową, najlepiej jumbo, ponieważ jest większa, oraz elektrodę wolframową i uchwyt do spawania elektrodą. Mamy tutaj tulejkę zaciskową, mamy elektrodę wolframową. Tulejka oczywiście dopasowana do tego typu soczewki gazowej. Tutaj jest akurat jumbo, taka powiększona, można powiedzieć, na większe porcelany. No i ja tutaj użyję takiej tulejki zaciskowej na elektrodę 2,4, już starej, zmęczonej. Troszkę ją przerobimy, sklepiemy ją młotkiem, żeby po prostu nam ciasno siedziała w tej soczewce, żeby nam się nie przesuwała. I zobaczycie, jak możecie to zrobić przy użyciu spawarki elektrodowej, bez konieczności kupowania spawarki TIG. No i tak, wkręcamy sobie porcelanę na soczewkę. Elektroda włożona, siedzi sztywno, także jest ok. Dołącz do mojego minikursu spawania stali nierdzewnej TIG i naucz się spawać już za 89 zł. Ogólnie można używać, spróbować sobie po prostu samemu dla siebie, jak to działa, jak działa metoda TIG, jeśli nigdy nie spawaliście, i można to w bardzo prosty sposób zrobić, tak jak widzicie, ja tutaj to robię, czyli przy użyciu spawarki elektrodowej, czyli do metody MMA. I ja tutaj zakładam przewód na tą soczewkę gazową. Zawinąłem go jeszcze taśmą aluminiową, żeby tam powiedzmy lepiej nam to przytrzymało, bo wiadomo, że tutaj temperatura będzie też działać. Natomiast można założyć sobie opaskę zaciskową i jak najbardziej też to się sprawdzi. Oczywiście tutaj należy sprawdzić, żeby ta elektroda nam się nie przesuwała, bo nie mamy tutaj korka zaciskowego, tak jak przy uchwycie spawalniczym do metody TIG. Widzicie, ja tutaj odpinam uchwyt od TIGa i będziemy wpinać do minusa ten uchwyt elektrodowy, który już uzbroiliśmy. To jest akurat też spawarka, którą możemy spawać TIGiem. Jest TIG, elektroda, TIG lift. Natomiast Przy zwykłej spawarce, przy metodzie MMA również można takie coś spróbować. Oczywiście to nie jest do ciągłego spawania, to jest powiedzmy doraźnie, żeby zobaczyć, bo za długo nie pospawacie w ten sposób, ponieważ ten przewód będzie wam się nagrzewał z gazem i będzie po prostu się wam zaginał, będzie blokował przepływ gazu i w pewnym momencie zacznie się topić, chyba żeby zastosować jakiś zbrojony lub troszkę inaczej to rozwiązać niż ja. Gaz tutaj odkręciłem na 12 litrów, bo oczywiście jeszcze potrzebujemy do tego butlę gazową z reduktorem. No niestety nie da się spawać metodą TIG bez osłony gazowej, czyli na przykład argonu. Dlatego trzeba to brać pod uwagę, ale na początek, gdy chcecie spróbować tej metody, no to można powiedzieć, że to jest najtańszy koszt, bo nie musicie płacić więcej za spawarkę typową do metody TIG, tylko możecie to zrobić przy użyciu spawarki elektrodowej oraz nie potrzebujecie uchwytu do TIGa. Oczywiście warto kupić ten uchwyt do TIGa, warto kupić taką spawarkę, natomiast jeśli chcecie zobaczyć, jak spawa się w ten sposób, to możecie sobie tak na szybko to uzbroić. I widzicie tutaj przez pocierkę musimy zajarzyć ten łuk, czyli podobnie jak można powiedzieć elektrodą. Wiadomo, że dużym minusem tego zajarzania jest to, że ta elektroda nam szybciej się niszczy, ukrusza się ten wierzchołek, to zaostrzenie i ta spoina wychodzi gorszej jakości, ten łuk jest również gorszej jakości. No natomiast jak wyczujecie ten moment, żeby zbyt mocno nie wpychać przy zajarzeniu tej elektrody, tylko tak spróbować potrzeć, to ta elektroda też będzie miała dłuższą żywotność. I tu widzicie taki pierwszy ściek. Zrobiłem kawałek kilkucentymetrowy. No ładnie spawa. Jest troszkę takie ciemne, ale to też ze względu na to, że elektroda mocno dostała podczas zajarzania i to też powoduje, że ta spoina gorzej wygląda. To dlatego, że przypomniałem sobie, że tutaj nie mam przycisku w tym uchwycie. Także dlatego to tak wyszło przy szczepianiu. No i tu przejdziemy sobie kawałek pachwinki w pozycji nabocznej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu już jest troszkę elektroda bardziej zniszczona, ale widzicie, możemy normalnie spawać. Jak najbardziej. Oczywiście nie pospawacie w ten sposób z taką konfiguracją, jak ja to zrobiłem z tym przewodem z tworzywa na dłuższą metę, bo będzie Wam się mocno przegrzewał.
Ale jest to jakaś alternatywa dla samego siebie, żeby zobaczyć, żeby spróbować, bez konieczności jakichś dużych inwestycji. Natomiast zachęcam i tak do kupienia nawet jakiejś tam, powiedzmy, z tych tańszych modeli takich hobbystycznych spawarek, które możecie kupić już za kilkaset złotych, czyli niewiele więcej, często parę stówek więcej niż taką zwykłą spawarkę elektrodową i po prostu jakiś uchwyt nawet z koreczkiem, z odkręcanym gazem, żeby po prostu zacząć uczyć się spawać metodą TIG lub ewentualnie spawarkę elektrodową zwykłą, bez możliwości spawania TIGiem, tylko po prostu dokupić sobie uchwyt TIG z koreczkiem i po prostu do tego reduktor, butla z gazem i już wtedy macie to, powiedzmy, bardziej profesjonalnie, nie tak mocno budżetowo jak ja tutaj wam pokazuję. Natomiast kiedyś ciekawiło mnie, jakby się spawało takim uchwytem do elektrody, no i ogólnie podobnie się spawa, z tym, że troszkę ten zacisk do otwierania tych szczęk troszkę przeszkadza, no i wiadomo, że jest troszkę inaczej to skonstruowane i tak jak tutaj jest to taka mocna prowizorka, natomiast można zawsze spróbować niskim kosztem. Także dzięki za oglądanie i do następnego, pozdro.